Witajcie, drogi wodniki, na czytaniu z kart Tarota na maj. Tym razem to czytanie przyjęło trochę inną formułę, bowiem chciałam tutaj tak ogólnie opowiedzieć Wam o różnych energiach, które są wokół Was, co Wam sprzyja, co wspomaga Was w tym miesiącu, z czym możecie mieć jakieś trudności, ewentualnie jakaś porada, jak je ominąć. No i oczywiście wyjrzałam też w uczucia, które są przecież dla Was ważne, ale też jest opowiadanie o materii, o finansach, o pracy. No i jest też oczywiście ogólne tło czytania i wynik. I myślę, że z tego czytania wyjmiecie właśnie jakąś inspirację, zachęcicie się do czegoś, zobaczycie, że coś jest możliwe. Będziecie właśnie wiedzieć, co łatwiej Wam przyjdzie w tym miesiącu. I no myślę, że to czytanie otworzy Was po prostu na zdobywanie, na takie optymistyczne spojrzenie na to, czym dysponujecie i co możecie zrobić, jak to możecie wykorzystać. Jeżeli chcielibyście jakieś bardziej szczegółowe informacje uzyskać ode mnie na swoje relacje, na biznesy, otrzymać odpowiedzi na pytanie, to bardzo zapraszam do czytań indywidualnych. Piszcie do mnie maila, ja będę odpowiadać właśnie takimi czytaniami, bo one jak gdyby opowiadają o Waszych energiach takich bardzo już indywidualnych, osobistych. I myślę, że takie czytania są bardzo celowe i one bardzo, wiem już z doświadczenia, że najbardziej pomagają. No ale przechodząc tutaj już teraz do naszego czytania, to takie spojrzenie ogólne w karty tutaj daje mi pogląd, że będziecie jakąś sprawę kończyć, że będzie łatwo coś trudnego skończyć, od czegoś się uwolnić, podjąć jakąś decyzję i prężnie zacząć działać jakby w swoim kierunku. Pokazał się tutaj cesarz, który jest bardzo prężną energią właśnie działania według swoich zasad, uwolnienie się od czegoś, co było trudne, bo jest tutaj 10 mieczy. I myślę też, że tutaj jest zmiana jakaś w Waszym życiu, w związku z tym, że właśnie coś pokonujecie w sobie, patrząc na siebie, na swoje potrzeby, Uwalniacie się od czegoś. Być może trzeba będzie trochę zmienić plany, zmienić kierunek działania w związku z tym, że właśnie przechodzicie na swoje, podjąć być może jakąś współpracę z kimś innym, ale też myślę, że los Was wynagrodzi za tą Waszą odwagę, za pójście w tą zmianę, bo tutaj jest karta też 6 dysków, która właśnie mówi o takim uruchomieniu przepływu. Przychodzi do Was coś, na co zasłużyłyście, już od dawna pracowałyście. Ktoś Wam odda pieniądze, ktoś Wam odda coś, czego oczekiwałyście, a dotąd tego nie było, bo to się pokazało tutaj na relacjach, więc myślę, że no będzie się dobrze działo w tym miesiącu. Macie szansę znowu pójść w tym kierunku, co trzeba, bo jest tutaj karta gwiazdy i los Wam sprzyja. Ale może teraz zacznijmy od początku, od kart, które opowiadają właśnie, co wpływa korzystnie w tym miesiącu na Was, co będzie łatwiej, bo los zawsze się nami opiekuje i nas wspomaga. I tutaj na sprzyjaniu macie kartę 7 buław, takiej dużej dzielności, którą macie w sobie, by bronić siebie, by wreszcie odczepić się od jakichś starych spraw, które Was raniły, dręczyły, które były takie nie do pokonania. I tu jest karta właśnie 10 mieczy, która mówi o takiej całkowitej desperacji, w której dotąd byłyście, nie wiem, zamknięte, poddane temu. Ale jak gdyby jak już się dochodzi do jakiegoś muru, do ściany, to wtedy zaczynamy się bronić. I właśnie Wy jesteście pokazani w takiej postawie, że to Wy możecie coś zrobić, że to od Was zależy, żeby dalej Was to nie dotykało, nie bolało. To Wy musicie to odepchnąć, musicie się od tego uwolnić, musicie powiedzieć czemuś, komuś zdecydowane nie. I właśnie to robicie. I ten miesiąc Wam sprzyja, żeby to zrobić. I cokolwiek to nie jest w Waszym życiu, a myślę, że w tym momencie, jak ja o tym mówię, to coś do Was przychodzi, jakaś konkretna sytuacja, konkretny człowiek być może. I już wiecie, od czego można spróbować w tym miesiącu pouwalniać, żeby mieć wreszcie spokój, żeby być szczęśliwym, żeby odgonić od siebie to, co Was dręczy, żeby zacząć normalnie funkcjonować, żyć. Bo myślę, że to jest czas, właśnie tu pokazało się na materii, że bierzecie sprawy w swoje ręce, podejmujecie jakąś decyzję, bo może teraz spójrzmy na właśnie te Wasze biznesy, materię, pracę. Być może ta sytuacja właśnie gnębiąca jest w pracy, bo tutaj pokazuje się właśnie karta dwóch mieczy, która mówi o podejmowaniu decyzji, Ale w takiej decyzji w oparciu o to, co macie we wnętrzu, w środku, o serce, o podpowiedź intuicji. To jest taka wyważona decyzja, bo to jest księżyc w wadze. Księżyc to są uczucia, więc emocje, uczucia, to wszystko bierzecie pod uwagę. Nie to, co mówi Wam ktoś na zewnątrz, tylko właśnie to, co Wy naprawdę chcecie, tak od środka. Jest tutaj karta siedmiu kielichów, która mówi właśnie o tym, że macie wybór. Być może tacy stłamszeni nie widzieliście tego, że możecie wybierać. A tutaj być może przychodzi do Was jakaś propozycja, a może Wy dostrzegacie, że po prostu sami zaczniecie robić na własną rękę to, co robicie w swojej pracy, nie wiem, w niezgodzie może z kimś, w niezgodzie ze sobą. Zaczynacie funkcjonować w oparciu o swoje zasoby, o swoje talenty i myślę, że prężnie będziecie to budować, bo ten cesarz, który się tu pokazuje, jest władcą, umie konstruować, umie walczyć o siebie. No ja tutaj może zestawię tą kartę z kartą siedmiu buław. I tutaj widzę właśnie takie przeciwstawianie się czemuś, mówienie nie i budowanie czegoś według własnych zasad, po swojemu. To jest czas na samodzielność, na to, żeby zadbać o swoje interesy, żeby się nie uginać, nie cierpieć niepotrzebnie, żeby zakończyć jakiś etap, który Was wyniszcza. I to jest czas być może, w którym tak staniecie prężnie w swojej obronie i zobaczycie, że macie moc. Uświadomicie sobie tą moc. A uświadomiona moc to jest po prostu taki power, z którym można właśnie budować, z którym można zmieniać świat. I myślę, że ten wynik, który tutaj też się pokazał na samym końcu, koło fortuny, to jest właśnie taka zmiana. Zmiana ogromna w Waszym życiu, bo zmienia się Wasza postawa wobec wszystkiego, wobec innych, wobec samych siebie, bo właśnie zaczynacie bronić siebie, być lojalni wobec siebie, nie pozwalacie na coś. I po prostu dochodzi do głosu Wasze zdanie, szanujecie siebie, szanujecie swoje emocje, nie pozwalacie więcej na to, żeby ktoś Wam coś psuł, niszczył, żeby Was dotykał. To jest koniec cierpienia.
I myślę, że to koło fortuny również oznacza, że przychodzą zmiany, które będą się już w jakiś sposób aktywować w maju. To mogą być zmiany dotyczące właśnie Waszej pracy, Waszej postawy wobec życia, ale też mogą być zmiany, których nie przewidzieliście. Bo tutaj ta zmiana może dotyczyć na przykład jakiegoś wyjazdu, jakiegoś działania, które mieliście na celowniku i być może trzeba coś przebudować będzie w swoim harmonogramie, ze względu na to właśnie, że zaczynacie coś swojego, coś po swojemu. I tutaj być może nie będzie szans na urlop, nie wiem, <laughs> ale przyjmijcie to też z takim zadowoleniem, bo to, że zmieniają się plany, jest też dobre, wszystko jest po coś. Bo i tak myślę, że idziecie w kierunku właściwym. Bo może teraz właśnie spójrzmy na tą kartę tego koła fortuny razem z tym, co faktycznie będzie trudniejsze w tym miesiącu, z czym będziecie mieć trudność. I tutaj pokazuje się karta sześciu mieczy, karta gwiazdy. No i właśnie to koło fortuny chciałam Wam pokazać, jak jest to ważny czas. Karta gwiazdy i koła fortuny, wielkie arkana, które pokazują, że ta zmiana będzie dobra. Nawet jeżeli w pierwszym momencie z czymś będziecie mieć trudność, coś będzie się przeciągać, nie będziecie mogli wejść w to nowe, tak jakbyście chcieli od razu, czy właśnie jakaś podróż, bo sześć mieczy oznacza takie podróżowanie, zmianę miejsca zamieszkania, pracy. Jeżeli coś od razu nie wychodzi, to nie znaczy, że w ogóle nie wyjdzie. Może właśnie akurat to miejsce będzie gdzieś obok, 10 metrów dalej, to, w którym docelowo będziecie żyć. I właśnie jeszcze trzeba na to poczekać. Może to zajęcie, ta nauka na przykład, jakiś kurs, który chcecie zrobić, jakiś wyjazd właśnie w tym celu miał się odbyć i właśnie on się przesuwa, albo zmienia się miejsce tego wyjazdu, albo no coś jest, jakaś zmiana, która w pierwszym momencie przychodzi do Was jako utrudnienie życia, to w następstwie będziecie wiedzieć, że tak miało być, bo jest tutaj karta gwiazdy. Karta gwiazdy nigdy nie czytana jest w negatywie. Ona jest zawsze pozytywna, to jest opieka losu. Po prostu wchodzicie, myślę, na własną, tą taką docelową swoją ścieżkę. Cokolwiek to nie oznacza dla każdego z Was. To jest dobra ścieżka, która będzie Was rozwijać, w której Wy będziecie móc robić to, co chcecie, po swojemu.
I będziecie z tym czuli się dobrze. Nikt nie będzie Was już dręczył i męczył. Myślę, że taka postawa też wobec życia, jak zrozumiecie, że trzeba siebie bronić, że nie można dawać sobie wchodzić na głowę, że no wobec siebie naprawdę można być lojalnym, mówiąc czemuś nie. I że to buduje Was od środka i będziecie odkrywać coraz bardziej siebie. Właśnie ta karta gwiazdy tutaj mówi o tym, może przyjrzyjmy się samej tej gwieździe, jaka jest cudowna, jakbyście właśnie od nowa coś zaczynali, to bardzo mi się kojarzy w ogóle w tej talii z kartą głupca, który jest taki nagi, wchodzi właśnie w nową przestrzeń. Tutaj jest pełno wody, jakieś oczyszczenie właśnie czuję ze starych spraw i zaufanie sobie, zaufanie światu, że będzie Was wspomagał, że wszystko, co nas spotyka, jest właściwe, jest dla nas, jest po coś. I Wy to zauważycie i jak gdyby zaufacie sobie i światu i pójdziecie w nieznane. Pomimo, że będziecie napotykać właśnie te przeszkody, będziecie traktować je jako wskazówki, że jak nie tędy, to znajdę inną drogę, ale będę sobą, będę realizować, realizowała siebie, bo to jest najważniejsze, żebyście, kochani, byli szczęśliwi, że to, co robicie, żeby sprawiało Wam codzienną przyjemność, codzienną radość. Mówię tutaj tak bardzo o pracy, bo w tle w ogóle tego czytania jest karta trzech denarów, która właśnie wskazuje na pracę, na zmianę, no bo wynikiem jest ta koło fortuny, która mówi o zmianie, na zmianę w tej dziedzinie życia, na zmianę w pozyskiwaniu materii, na zmiany w układach w pracy, na zakończenie czegoś, co było trudne i na wejście właśnie w nowy temat, w inny sposób, nie wiem, po swojemu, samodzielnie. I ta karta trzech denarów też mówi o nowych kontrahentach, o nowych współpracownikach, o takich współpracach bardzo synergicznych, takich pełnych równowagi, szacunku wobec siebie. Wy tutaj jesteście kimś, kogo trzeba zauważyć, szanować. I tak samo Wy coś współtworząc z innymi, szanujecie tę pracę, którą wkładają inni. I to jest cudowny układ. I tworzycie razem coś fajnego, bo 3 denary to jest taka prężna współpraca, która daje konkretny efekt. Więc myślę, że ten miesiąc przyniesie Wam duże zmiany w Waszych finansach, w Waszej postawie wobec pozyskiwania pieniędzy, duże zmiany w pracy.
i zadowolenie. I pójście właśnie w takim kierunku, takim właściwym dla Was. I może jeszcze skupmy się w takim razie na uczuciach, bo tutaj one też się bardzo ładnie pokazują Wam. Tutaj jest rycerz kielichów i 6 denarów. I te karty właśnie oznaczają takie uruchomienie się przepływu. Jeżeli nie było równowagi w Waszej relacji, to teraz właśnie przychodzi. Myślę, że przez taką Waszą też bardziej pewną siebie postawę, przez to, że dokonujecie czegoś, przekłada się też to na relacje. Na relacje już istniejące, w których ktoś wychodzi Wam naprzeciw, coś Wam podarowuje, coś namacalnego, bo 6 denarów to jest coś konkretnego, jakiś prezent. I Wy jesteście bardzo zadowoleni, szczęśliwi, bo czujecie się w tej relacji właśnie ważni, zauważeni. To jest też dla tych, którzy nie mają za bardzo relacji, a chcieliby mieć, to właśnie w tym miesiącu maju zauważcie kogoś, kto w nieśmiały sposób chce Wam coś podarować, może wyznać uczucia, bo ten rycerz kielichów to jest taka jeszcze nieśmiałość, jeszcze niedojrzałe uczucie, ale ono jest, tutaj niewątpliwie jest dużo emocji, takich bardzo pozytywnych. Tutaj jest chęć podarowania Wam czegoś, to jest taki podarunek miłości. Tutaj jest też takie zaufanie swoim uczuciom, zaufanie intuicji, to jest introspekcja, spojrzenie w siebie bardzo głęboko i odszukanie swoich zasobów. Być może trzeba zauważyć, ile możecie też komuś podarować, ile Wy macie w tym sercu uczuć, uniesień. Może przychodzi do Was w ogóle ktoś z przeszłości, ktoś, kto już był, teraz jakby przychodzi prosząc o jakieś przebaczenie, może chce przeprosić za coś, nie wiem, przychodzi po prostu z jakąś propozycją, z prezentem, z czymś, co myślę, że przyjmiecie. I teraz może jeszcze karta rada, która tutaj jest też istotna w tym całym czytaniu. To jest karta czterech dysków, mówiąca o stabilizowaniu się sytuacji. Zaufajcie właśnie tym swoim zasobom, tym, co macie, czym dysponujecie, bo to puszczone w ruch tym kołem fortuny przyniesie Wam też konkretne namacalne sytuacje, sprawy, zdarzenia. Tutaj mówiąc o namacalności, no mówię o materii, tak? Że tutaj jakaś ważna decyzja w Waszym życiu może przynieść stabilizację właśnie na dłuższą metę, bo 4 denary oznaczają taką kumulację właśnie poczucia stabilności. To jest może decyzja, mając do dyspozycji już pewien zasób zakupu mieszkania, domu, bo macie tutaj właśnie kartę tego cesarza. No może zestawimy właśnie te denarowe karty. Zobaczcie, ich jest tutaj sporo, bo mamy tutaj cesarza, który umie podejmować decyzje, który jest za nie odpowiedzialny, który jest odpowiedzialny za swoje życie, który wie, czego chce. Tutaj są 3 denary, 4 denary, tutaj jest 6 denarów, więc tutaj energia płynie w Waszym kierunku. Wasze decyzje będą słuszne. I to jeśli chodzi o materię, ale to samo dotyczy właściwie każdej dziedziny Waszego życia, że jeżeli nie byłyście stabilne, takie same w sobie, nie czułyście się pewnie, to Wasze związki, relacje z innymi też nie były równoważne, bo Wy zawsze byliście w tej podległej pozycji, bo myślałyście o sobie źle albo nie doceniałyście siebie po prostu, nawet jeżeli nie aż tak negatywnie to wyglądało. I teraz to się zmienia, zaczyna właśnie jakby przywracać się harmonia i równowaga w Was, bo o tym mówi właśnie karta tych 6 dysków. I Wy otwieracie się też na przyjmowanie tego, co przychodzi w związku z tym od innych, ze świata. Propozycje przychodzą, bo Wy macie wybór. Przychodzi ktoś z ofertą uczuć. Przychodzi jakaś obfitość, którą myślę, że przyjmiecie, bo te ręce są nastawione na to, żeby to wziąć. I może jeszcze popatrzmy na to, z czym może być trudniej, co trzeba pokonać. I tutaj właśnie wyszła ta karta 6 mieczy, ta gwiazda. I od razu spójrzmy też w radę, te 4 denary. I tak mi tu przychodzi do głowy, że może faktycznie coś planowałyście, jakiś wyjazd, być może jakąś naukę, jakieś szkolenie, nie wiem, wchodzenie w coś tak zupełnie w nieznane, przeprowadzkę. I to jest dobry kierunek, ale może nie w tym czasie, może nie teraz, jeszcze trzeba może poczekać. Trzeba zostać w domu, może dopilnować jakichś spraw, które teraz się tutaj wykluwają przez to, że podejmujecie jakieś decyzje, że Kończycie jakąś trudną sytuację, bo te cztery dyski oznaczają właśnie takie trochę zamknięcie, dom, takie pilnowanie swoich spraw, swoich interesów. Więc jak gdyby może albo ograniczcie swoje myślenie do tego, co dla Was jest dobre, żeby utrzymać jak gdyby ten kierunek, w którym już zaczęłyście iść, albo żebyście dostrzegły, że trzeba go zmienić, żeby to było dla Was dobre, bo być może dotąd właśnie tak cierpieliście. To jeszcze tak patrzę właśnie na tę kartę 10 mieczy, bo nie umiałyście właśnie sobie z czymś poradzić, w czymś tkwiłyście w przeszłości, to się ciągnie jakoś od dłuższego czasu. Coś za Wami właśnie się wlecze i teraz w tym miesiącu jest moment, żeby sobie z tym poradzić, ale to trzeba zrobić właśnie skupiając się na sobie, na swoich potrzebach. I to, co planowałyście może, trzeba odłożyć albo spróbować w jakiś inny sposób to zrealizować, bo teraz jest skupienie na tym, co najważniejsze dla Was. Jak to sobie poukładacie, to stanie się wszystko inne też możliwe, bo kierunek, w którym idziecie, jak najbardziej jest słuszny. I to jest właśnie wychodzenie z przeszłości, z rzeczy, które były takie trudne, niemożliwe. To maj Wam ułatwia. W maju macie bronić siebie, swojej pozycji, docenić siebie, a będziecie też docenieni przez innych. Tutaj nawiążą się, bo teraz już patrzę na wszystkie karty naraz, nowe współprace. Przyjdą nowi ludzie być może do Waszego życia. Pojawi się taka energia przepływu. Wystarczy, że coś właśnie zmienicie w swojej postawie, tak doceniając siebie i od razu zauważycie, że inni też na Was patrzą z takim zachwytem, z zauważeniem. Jeżeli też zaczniecie budować coś konkretnego, coś po swojemu, to zobaczycie efekt w postaci konkretów, o które Wam chodziło. I to zacznie płynąć, i materia, i właśnie te relacje, związki. Tu w uczuciach się dużo zmienia, bo zmienia się coś w Was. I ta zmiana w Was pozwala postrzegać świat inaczej i pozwala w ten sposób działać inaczej, z inną energią. Tu się zmienia energia. I myślę, że to jest bardzo dobra zmiana. I idźcie za tym, poddajcie się tej zmianie, poczujcie ten wiatr <laughs> i poddajcie się temu wiatrowi. Dajcie wywiać z siebie przeszłość i fruńcie ku przyszłości. I kochani, wszystkiego najlepszego i do następnego razu.